Hej moi drodzy, dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o takich dziesięciu rzeczach, pomysłach, jak zadbać o to małżeństwo, żeby ono się nie zrobiło nudne. Bo kiedy jesteśmy w związku ponad kilkanaście lat, w naszym przypadku ogólnie jesteśmy małżeństwem prawie dwanaście, znamy się około chyba szesnastu lat? Tak, szesnaście lat. szesnaście lat już minęło. E, może się pojawić taka rutyna, zniechęcenie, no i że już po prostu nie chcemy się o nie starać. I właśnie przychodzę dzisiaj do Was z pomocą. Pierwszą taką rzeczą, którą sobie wypisałam, to jest to, aby mieć czas dla drugiej połówki. Kiedy ona go potrzebuje i też kiedy ona go nie potrzebuje. Po prostu żebyśmy byli i żebyśmy byli wyczuleni na potrzeby tej drugiej osoby. Jeżeli ona ma gorszy dzień, no to żeby znaleźć w ciągu dnia te kilka minut, żeby po prostu z nią porozmawiać, przytulić i tak być z nią naprawdę na sto procent. Kolejną rzeczą, która jest bardzo ważna i my ją praktykujemy w sumie od początku naszego małżeństwa, to żeby nie kłaść się do wspólnego łoża małżeńskiego pokłóconym. I tak jak właśnie Pismo Święte mówi, że niech noc nie zachodzi nad gniewem waszym, coś w tym stylu, więc staramy się właśnie, kiedy się pokłócimy, kiedy wymienimy sobie właśnie ostro jakieś tam nasze poglądy, albo po prostu nasze oczekiwania się jakoś tam, wiecie, minęły. Jesteśmy nabuzowani, wybuchliśmy, powiedzieliśmy te dwa słowa za dużo, to dążymy do tego, aby po prostu na wieczór się pogodzić i żeby iść naprawdę spać w takim dobrym nastroju i na pewno nie pokłóconym, bo taka jest prawda, że ani wtedy nam się dobrze nie śpi, e, ciągle myślimy o tym, mamy jakieś takie złe myśli, dlatego ważne jest, żeby kiedy już dojdzie do jakiejś kłótni, żeby wyjaśnić to na, na bieżąco. To jest o tyle dobre, że jeżeli w ciągu dnia wasza osoba was uraziła, to kiedy wy jej to powiecie, powiecie jak się czujecie, o swoich oczekiwaniach, to daje to też coś takiego, że rozwiązujecie te konflikty na bieżąco, nie układa się, nie układa się, nie zbiera, bo czasami, wiecie, takie niewyjaśnione rzeczy mogą tkwić naprawdę w związku latami, a później właśnie dochodzi do tego, że przez jakąś taką małą rzecz rozpadł się wasz związek, więc nie kładź się do łóżka, kiedy jesteś pokłócona ze swoim mężem.
Trzecia taka rzecz, o której chcę powiedzieć, to jest coś takiego, że e, myślę, że ona jest bardzo powszechna, kiedy jesteśmy jeszcze w takim świeżym związku, na przykład trzy lata po ślubie, dwa lata po ślubie i, i udowadniamy, kto po prostu ma rację, kto jest wyżej i w ogóle i chcemy, wiecie, zawsze jakoś tam dobrze wypaść. Czyli często się zdarza, że kpimy ze swojej drugiej połówki podczas właśnie spotkań ze znajomymi. I na przykład mówimy, o matko, mój mąż to nie potrafi czegoś tam zrobić, albo po prostu zapomina ciągle o tym. E, Więc taka rada dla Was, nie kpij z drugiej połówki, kiedy jesteście wśród znajomych, czy to bliższych, czy to dalszych. Staraj się właśnie w tym czasie go wspierać, chwalić i zobaczycie, jak to zaprocentuje, że jeżeli na przykład Wy przy jakimś tam wspólnym obiedzie powiecie, wiecie, jak mój mąż dobrze gotuje, a nawet jak to Wy gotujecie, to możecie powiedzieć, wiecie, uwielbiam, kiedy mój mąż je to wszystko, co przygotowałam i mu smakuje. Więc to jest taka niby mała rzecz, ale bardzo fajna, żeby chwalić, a nie kpić. Czwartą rzeczą, o której chcę Wam dzisiaj powiedzieć, to jest to, aby uważać na słowa. Nie wiem, czy wiecie, ale czasami słowa potrafią zaboleć bardziej niż jakieś, nie wiem, uderzenie w policzek, czy jakiś tam boks. Oczywiście do przemocy nie zachęcam, bo to jest, wiecie, patologia. Ale żeby uważać na słowa, ponieważ one naprawdę mogą ranić i czasami ktoś chodzi z jakąś tam zadrą przez wiele miesięcy. Czasami, jeżeli coś tam ci się ciśnie na tym języku, no to policz do dziesięciu, żeby nie powiedzieć o te jedno czy dwa słowa za dużo. Szóstym punktem bardzo istotnym dla mnie ogólnie to jest to, żeby wspierać, jeżeli nawet druga osoba nie chce tego albo mówi, że, że sobie poradzi. I ostatnio właśnie podam Wam taki przykład no, z mojego życia, że jak widzicie, mam aparat na zębach i to się wiąże ogólnie z jakimiś tam wyjazdami, no bo ten ortodonta nie jest z mojego miasta, więc tam co jakiś czas sobie jeżdżę samochodem, bo ogólnie ja jestem osobą mobilną, więc tam wiecie, to, to dla mnie nie ma problemu, żeby sobie gdzieś tam dojechać. No i ogólnie miałam robiony taki zabieg, czyli tam wstawianie tego e, implantu i to się wiązało z tym, że miałam jakieś tam znieczulenie, e, wiecie, tam wkręcanie tej śruby, no i później musiałam sobie wrócić do domu. Ja ogólnie jest, wychodzę z tego założenia, że sobie poradzę, no i wiedziałam, że wsiądę w samochód, pojadę, wrócę, aczkolwiek to była dla mnie nowa sytuacja, stresująca, a mój mąż powiedział, że absolutnie on mi nie pozwoli sam jechać i on po prostu chce być tam ze mną, a ja wiedziałam, że wtedy musi iść do pracy, że to się wiąże z tym, że trzeba będzie jakieś tam zajęcia przy, odwołać, czy tam poprzekładać, więc po prostu nie potrzebowałam tej pomocy. A z drugiej strony zrobiło mi się bardzo miło, że w ogóle jakoś tak o mnie pomyślał. Było takie dla mnie oczywiste, że pojadę sama, a tutaj nagle on mi tak zaproponował i wiecie, poczułam właśnie taką miłość, że to jest jednak coś wspaniałego, to jest w sumie nic, a on powiedział, że nie chce, żebym była sama i pojedzie, więc tam zorganizowaliśmy opiekę do dzieci, jakoś tam poprzekładaliśmy sobie zajęcia, żeby on mógł być w tym czasie ze mną. Aż mi się po prostu teraz oko zaszkliło. Było to bardzo dla mnie miłe i właśnie myślę, że to te takie rzeczy, kiedy się wspieramy razem, naprawdę umacniają nasz związek, nie? Bo wiemy, że my sobie możemy wiele rzeczy zrobić same, iść na zakupy, posprzątać, wynieść śmieci, ugotować obiad, pozmywać, kolację zrobić. Ogólnie, wiecie, każdy z nas mniej więcej jest tam jakoś tam samowystarczalny, ale właśnie kiedy mm, druga połówka nas wspiera, pomaga nam, no to to jest właśnie wspaniałe, nie? Że pcha ona nas do przodu i jest z nami. To tak naprawdę daje nam dużo właśnie takiej energii, motywacji, żeby coś zmieniać i iść dalej. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, aby pytać swoją drugą połówkę o takie istotne kwestie, które macie w głowie i byście chcieli na przykład zmienić. Może zmienić samochód, może zmienić pracę, albo kupić coś nowego do mieszkania, do domu. Żeby nic nie robić za jej plecami, tylko po prostu być szczerym, rozmawiać o tych właśnie planach, które macie, o oczekiwaniach, żeby po prostu być ze sobą i rozmawiać szczerze, a nie na przykład kombinować, na przykład mówić, dobra, nie powiem na przykład ile wydałam na to, czy tam na to, no bo po co tam zawracać głowę. Właśnie myślę, że w każdej takiej poważniejszej sytuacji trzeba zawracać to głowę, trzeba roz-, rozmawiać, bo budujemy wtedy takie zaufanie do siebie nawzajem. Taką ósmą rzeczą, którą bym chciała teraz tutaj poruszyć, to jest to, aby przymykać oko na drobne różnice między wami. Jak wiecie, ogólnie jesteście dwiema różnymi osobami i często nie zgadzacie się w jakichś tam różnych kwestiach, macie jakieś tam inne poglądy, czy inaczej coś robicie, inny temperament, różne są takie rzeczy. I na przykład y, niektóre rzeczy wam się nie podobają, ale ja nauczyłam się, że jeżeli coś nie jest takiego, wiecie, naprawdę irytującego, no to ja na to przymykam oko i myślę, że to, że to jest dobre. I tam w międzyczasie, tam co jakiś czas mówię, że słuchaj, bym wolała, żebyś tego nie robił albo tamtego, ale właśnie to jest taka e, rozmowa, a nie na przykład kłótnia. Nie znoszę, jak po prostu, nie wiem, słuchasz tej muzyki, po prostu głowa mi wysiada. Tylko po prostu, jeżeli to na przykład mi bardzo jakoś tam nie przeszkadza, no to przymykam na to oko, a wiem, że z czasem e, da radę to wypracować, kiedy właśnie będziemy takie łagodne, No to z czasem po prostu ten związek wejdzie na taki inny poziom, lepszą relację i właśnie te drobne różnice, które są pomiędzy nami, które nas różnią, damy radę wypracować. I to jest bardzo dobre. Bardzo ważną rzeczą, którą teraz bym chciała powiedzieć, jest to, aby wychodzić z mężem na randki. Nie wiem, czy wiecie, ale tak się może cofnijcie do początku waszego związku, jak to było na początku. Po prostu spędzaliście ze sobą każdą wolną chwilę, wychodziliście wszędzie, to tu, to tam, do znajomych, sami i w ogóle chcieliście spędzić ze sobą czas, a później przychodzi taki okres, że są takie sprawy dnia codziennego, praca, obowiązki, dzieci, dom, rodzina. Ym... No i po prostu, wiecie, już gdzieś te uczucie tam się wypala i jak jeszcze masz niby tam wyjść na randkę ze swoim mężem, to aż ci się wszystkiego odechciewa. E, więc to jest kiepskie i myślę, że zawsze trzeba znaleźć taki czas, żeby wyjść z mężem czy tam żoną na randkę. Mam tutaj na myśli to, aby się wystroić i być takim, wiecie, mm, troszeczkę niedostępnym, taką, a mąż takim zdobywcą. E, I myślę, że to jest bardzo fajne. E, więc randkujcie sobie, wychodźcie na spacery i właśnie niech będzie w tym związku takiej, no, takiego coś szalonego czasami <laughs> od czasu do czasu. Więc takie randki są potrzebne, żebyście byli e, tylko we dwoje czasami, nie? Od czasu do czasu. I tak już podsumowując ten dzisiejszy temat, chcę Wam powiedzieć o takiej jeszcze jednej ważnej rzeczy. To jest taka rzecz, aby się cieszyć z małych rzeczy. Często widzimy świat właśnie w takich szarych barwach, patrzymy na to, co się nie udało, że boli nas dzisiaj głowa, że mieliśmy ciężki dzień, że ktoś nas wkurzył. A zwróćcie uwagę właśnie na te małe rzeczy, które są każdego dnia i one, które były dobre. Że wróciliście z pracy, że zarobiliście może jakoś, jakieś pieniądze, że schudliście pół kilograma, że zjedliście dzisiaj coś zdrowego, albo że mogliście po prostu na wieczór wcześniej się rzucić do łóżka i nie wiem, obejrzeć sobie jakiś film z puszką coli i z chipsami. To też jest fajne i czasami potrzebne. Więc zachęcam Was do tego, abyście dbali o swoje związki, abyście wprowadzali jakieś tam nowe rzeczy, żeby to nie była rutyna, ale żeby ten związek właśnie wszedł na taki wyższy poziom. Pozdrawiam Was wszystkie bardzo serdecznie. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do udostępniania właśnie tych moich filmików, a Was, moi drodzy, jak obejrzeliście ten filmik, zachęcam do tego, abyście napisali w komentarzu właśnie swoje rady na to, żeby związek nie był nudny. Co robicie? Pozdrawiam i do zobaczenia.